Witam Państwa bardzo serdecznie na naszym kolejnym spotkaniu z historią. Czy myśleli Państwo kiedyś o sobie jako o części pewnej wspólnoty, części Kościoła katolickiego? Czy raczej myślimy o sobie jako o indywidualistach, jako osobach, no można powiedzieć, wyjątkowych? Bo tak głównie wychowujemy dzisiaj dzieci i tak głównie my jesteśmy wychowywani. Mówimy naszym dzieciom, jesteś wyjątkowy, specjalny, w życiu sobie poradzisz, jesteś wspaniały, najlepszy. To często nam też mówią nasi rodzice. Tak myślimy też często o sobie. Gdy mamy jakieś zdanie, twierdzimy, że pewnie ono jest najlepsze. Rzadko kiedy myślimy o sobie, że jesteśmy tylko częścią czegoś. Wręcz przeciwnie, po dwudziestym wieku takie wychowanie kojarzy nam się bardzo źle. Gdy słyszymy o tym, że ktoś jest wychowywany jako cząstka czegoś, to w naszej umyśle pojawiają się Chiny, Korea Północna, Rosja, gdzie człowiek jest tylko trybikiem w państwie, gdzie jest tylko częścią pewnej wspólnoty, a jego życie nie jest nic ważne. Ale jest to pewne wypaczenie wspólnotowości. Otóż można być częścią wspólnoty i być z tego dumnym. Można być częścią wspólnoty i uważać, że to powiększa nasze człowieczeństwo, a nie umniejsza. Ksiądz Jan Macha, o którym dzisiaj będę mówił, gdy zginął w czasie drugiej wojny światowej, zostawił wspaniały list swojej rodzinie, w której opisuje swoje życie, oddaje się Chrystusowi. W tym liście zostawia piękne zdanie. Bez jednego drzewa las lasem zostanie, bez jednej jaskółki wiosna też zawita, a bez jednego człowieka świat się nie zawali. Pisze to do swojej rodziny, do swojej matki, która modli się o to, aby wyrok śmierci nie został nigdy wykonany. Jednakże wykonany zostanie. Ksiądz Jan Macha to nowy błogosławiony Kościoła Polskiego. Został ogłoszony w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku błogosławionym. Kim był i dlaczego warto spojrzeć na jego życie? Urodził się osiemnastego stycznia tysiąc dziewięćset czternastego roku na Śląsku. Jego ojcem był Paweł, a matką Anna. Został ochrzczony dwa dni później jako Jan Franciszek. Był pierwszym z piątki dzieci, ale wiadomo, że do okresu dorosłości nie dożyły wszystkie, najprawdopodobniej jego dwie siostry po prostu zmarły. Jedna najprawdopodobniej urodziła się martwa, a druga zmarła w dzieciństwie. Skończył szkołę podstawową w Chorzowie, a w latach tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym do trzydziestego trzeciego pobierał nauki w gimnazjum i tam zdobył w trzydziestym trzecim roku maturę.
Był młodym człowiekiem pełnym sił. Między innymi zaangażował się w harcerstwo, a także, co ciekawe, był sportowcem. Należał do klubu Azoty Chorzów, gdzie grał w szczypiorniaka i zdobył kilka razy, ze swoim drużyną oczywiście, tytuł Mistrzostwo Śląska w szczypiorniaku, a także w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku przegrała jego drużyna Mistrzostwo Polski, zostali wicemistrzami Polski. Ten tysiąc dziewięćset trzydziesty trzeci rok był rokiem bardzo ważnym. Po licznych rozmowach, między innymi ze swoim proboszczem Stefanem Szwajnocha, był to taki kapłan, społecznik, nazwijmy to, został później niestety też w czasie drugiej wojny światowej wysłany do obozu koncentracyjnego. Po tych rozmowach z proboszczem postanawia udać się do seminarium. To jest Śląsk, proszę Państwa. No i gdy myślimy o seminarium na Śląsku, to myślimy sobie Katowice, prawda? Tam jest seminarium duchowne. Natomiast tak naprawdę w Katowicach seminarium jest dopiero od lat osiemdziesiątych. Wcześniej polscy katolicy, którzy mieszkali na Śląsku, studiowali we Wrocławiu. Natomiast po plebiscytach i po powstaniach śląskich i po tym, jak część Śląska wróciła do Polski, czy też została przyłączona do Polski, tu zależy kogo spytać, to wszyscy seminarzyści z Wrocławia postanowili z Wrocławia wyjechać i przenieść się do Krakowa. I tam w Krakowie założono najpierw za pomocą jezuitów, oni udostępnili pewne budynki, potem jednak postanowiono zbudować coś własnego z pieniędzy, które ze Śląska były przesyłane przez księża, ale też przez wiernych, i tam zbudowano śląskie, polskie seminarium duchowne. I właśnie tam do Krakowa udaje się Jan. Niestety nie zostaje przyjęty. Te problemy, o których przed chwilą mówiłem, o tym, że tam na początku nie było własnego budynku, potem coś wybudowali, to wszystko była taka trochę prowizorka. Te problemy sprawiły, że chętnych było więcej niż miejsc. I Jan nie zostaje przyjęty, ale się nie zraża, postanawia zostać w Krakowie i zaczyna studiować na uniwersytecie prawo. Jednakże po roku znów udaje się do seminarium i zostaje przyjęty. Co ciekawe, jego proboszcz, za każdym razem coś takiego jest do dzisiaj, musiał napisać o nim opinię. No i tam w tej opinii między innymi właśnie zaznaczył, że Jan udziela się w towarzystwach kościelnych, wiadomo, że na pewno był też w akcji katolickiej, jest czynną osobą, jeżeli chodzi też o liturgię, to znaczy do stołu pańskiego przystępuje praktycznie codziennie. Jest osobą skromną, łagodną i uczynną wobec bliźnich, a co ważne również świeci przykładem i między innymi nie pali, co dla proboszcza już teraz błogosławionego Jana było dość istotną rzeczą. Zostaje przyjęty do tego seminarium i co ciekawe, mamy informację o tym, że w trakcie studiów między innymi też bierze udział w różnego rodzaju seminariach i wykłada referaty, na przykład między innymi kwestia robotnicza w encyklice Rerum Novarum, tak, czy tam ideał dobrego katolika, to takie tytuły tych jego dzieł, których przyznam szczerze nie miałem szansy przeczytać, jednakże sama informacja o tym, że te referaty są, że on występuje w trakcie studiów jeszcze, tak, bez tytułu magistra, wskazuje na to, że przez swoich przełożonych był uznawany za osobę, nazwijmy to godną, na pewno inteligentną. To jest bardzo istotne, ponieważ w tamtych czasach seminaria to jednak była taka szkoła przesiewowa i wielu ludzi jej po prostu nie kończyło, byli usuwani. Kandydatów było bardzo dużo, dlatego z tych najsłabszych umysłowo, czy też najsłabszych moralnie, z nich rezygnowano, może tak to można powiedzieć. Święcenia kapłańskie przyjął dwudziestego piątego czerwca tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w kościele Apostołów Piotra i Pawła w Katowicach z rąk biskupa Stanisława Adamskiego. I proszę zwrócić uwagę, czerwiec trzydziesty dziewiąty rok. Co się dzieje wtedy w Polsce? W Polsce już wszyscy wiedzą, że będzie wojna, tylko nie wiedzą kiedy. Propaganda bije, że rozgromimy wojska niemieckie w dwa tygodnie, tak? Niestety tak oczywiście się nie stanie, ale sam Jan nie wiadomo, jak do tego się odnosił. Dwa dni później, dwudziestego siódmego czerwca, odprawia swoją prymicyjną mszę świętą w kościele świętej Marii Magdalenie w Chorzowie Starym. Ten kościół jest dla niego też dość istotny, ponieważ swoją pracę magisterską również pisał o tym kościele. Była to monografia tego kościoła. Bardzo ważna monografia, <laughs> szczerze powiedziawszy, z punktu widzenia historycznego, dlatego że oparła się na źródłach, które już dzisiaj nie istnieją. W czasie wojny po prostu zostaną spalone wszystkie źródła, na których Jan Macha opierał swoją monografię, dlatego jest to dzisiaj jedyne źródło tak naprawdę na temat historii tej parafii. Dlatego no, dobrze, że takim tematem się zajął. Tam przez pierwsze miesiące swojej pracy kapłańskiej posługuje, gdyż zastępuje wikarego, który tam gdzieś wyjechał. A potem wybucha wojna. Jest pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Ksiądz Jan Macha jest na swojej parafii, w swoim własnym domu, ale już dziesięć dni później otrzymuje dekret i zostaje przeniesiony do parafii świętego Józefa w Rudzie Śląskiej. I tam w tej Rudzie Śląskiej zaczyna działać. Po pierwsze, od razu wchodzi w towarzystwo harcerskie. Harcerze do niego lgną, zaczyna z nimi współpracować i ma zamiar w ten sposób troszeczkę budować swoje bycie w tej parafii, między innymi opiekując się harcerzami. W trakcie pierwszej wizyty duszpasterskiej, czyli mamy grudzień, styczeń, trzydziesty dziewiąty, czterdziesty rok, orientuje się, że na terytorium jego parafii oraz parafii, później pyta także obok, jest bardzo wiele rodzin cierpiących niezwykłą biedę. Ta bieda nie wzięła się z tego, że ktoś tam komuś się nie chciało pracować, czy, czy coś takiego. Jest wojna i są to rodziny, które straciły żywicieli. To znaczy mężczyźni poszli na wojnę, albo zginęli, albo zostali ranni, albo siedzą w więzieniu. I nie ma kto pracować. I tam jest po prostu tragiczna bieda i warunki, które no, zagrażają bytności tym osobom. Dlatego ksiądz Macha postanawia od razu reagować. Pyta o zgodę swojego proboszcza. Wiemy, mamy taką informację, że dostaje tą zgodę i zaczyna zbierać pieniądze, aby tym rodzinom pomagać. Była to taka inicjatywa, wokół której no, dość wiele ludzi postanowiło działać i on swoją charyzmą i swoją postawą sprawił, że no, ludzie nawet z dalekich parafii wysyłali mu pieniądze, by on je rozdysponowywał wśród najuboższych. On doskonale zdawał sobie sprawę, że ta organizacja, którą nazwijmy to tworzy, ta organizacja charytatywna robi się coraz większa.
I może się okazać, że ktoś na niego doniesie. Jednakże postanawia działać i nie boi się takich donosów. Jego praca przykuła uwagę członków Polskiej Organizacji Zbrojnej działającej w Rudzie Śląskiej. Otóż państwo podziemne zauważyło osobę księdza Jana i przyszło do niego z jasną propozycją. My ci pomożemy, ale ty pomóż nam. I ksiądz Jan postanowił przystąpić do organizacji i zajmował się w jej ramach pomocą charytatywną. Został komendantem grupy o kryptonimie Konwalia. Tam głównie działali harcerze, którzy na przykład na plebanii drukowali nielegalną gazetkę. Ta gazetka nosiła tytuł Świt i wiadomo, że ksiądz Jan oczywiście doskonale wiedział, że u niego w przedpokoju takie nielegalne pismo jest drukowane. Kierował całą pomocą społeczną państwa podziemnego na tym trudnym rejonie śląskim, Górnego Śląska. Dlaczego trudny to jest rejon Górnego Śląska? Proszę Państwa, proszę pamiętać, że organizacja państwa podziemnego w całym państwie polskim była dość skomplikowana. Niemcy niezwykle mocno inwigilowali społeczeństwo, ale tutaj, na terytorium, w którym pracuje ksiądz Jan, ściany mają uszy. Przecież mamy wielu mieszkańców, którzy po prostu są Niemcami, którzy no, nie cieszyli się z tego, że ich ziemie były przyłączone do państwa polskiego, którzy wręcz czekali na to, aż wrócą do już w tej chwili Rzeszy. Dla nich patriotycznym obowiązkiem wręcz było donosić na swoich polskich sąsiadów. I dlatego ten teren śląski był tak niezwykle trudny operacyjnie. Wiadomo, że ksiądz Macha był od tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku na pewno śledzony i kilkakrotnie był zatrzymywany przez Gestapo. Był przesłuchiwany, natomiast no, te może dowody były zbyt słabe, by móc go aresztować. Jednakże w końcu został aresztowany i był to piątego września tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Był aresztowany na dworcu w Katowicach i osadzony w areszcie, a potem w więzieniu w Mysłowicach. I teraz dlaczego był aresztowany? Kto go wydał? Bo na ten temat można by tutaj też poprowadzić pewien wątek w naszym spotkaniu. Proszę pamiętać, że na tym terytorium Gestapo miało bardzo mocną sieć konfidentów i była pełna inwigilacja. W listopadzie czterdziestego roku aresztowano Ksawerego Lazura, przywódcę konspiracji na Śląsku, który po prostu pękł. I możemy zawsze, gdy mówimy, że ktoś pękł, zaczął sypać, zdradził, to pojawiają nam się tylko bardzo negatywne myśli. Natomiast ten człowiek był katowany i to w taki sposób, że ciężko o tym mówić w radiu przed godziną dwudziestą drugą. On po prostu nie wytrzymał. A najprawdopodobniej, i tutaj wielu historyków, którzy trochę go broni, Najprawdopodobniej Gestapo nie pytało go o nazwiska, tylko podawało mu nazwiska ludzi już rozpracowanych, a on je tylko potwierdzał. Czyli można powiedzieć, że postawiono go w takiej sytuacji, nie dość, że był katowany i praktycznie rzecz biorąc żył w ciągłym bólu i strachu, to do tego widział, że Gestapo już wszystko wie, tylko musi się upewnić. I to jest jedna osoba, która najprawdopodobniej mogła wydać, czy też potwierdzić działalność księdza Jana w ramach państwa podziemnego. Ale była jeszcze druga osoba. To jest osoba tak zwanej Krwawej Julki, czyli Heleny Machy. To była działaczka, która była łączniczką w państwie podziemnym. Niezwykle piękna kobieta, blondynka piękna, w której kochała się no, znacząca część oficerów państwa podziemnego. I wiemy to z ich notatek, z ich listów, z ich pamiętników, tak? Była, no, nie, tak jak mówię, swoim urokiem osobistym sprawiła, że była bardzo osobą, nazwijmy to popularną w podziemnym państwie polskim, właśnie na terytorium Śląska. Niestety jej ojciec został aresztowany przez Gestapo i najprawdopodobniej z tego tytułu zgodziła się donosić, zgodziła się wydawać swoich przełożonych, swoich kolegów. Na pewno jest odpowiedzialna za wydanie dziesięciu członków państwa podziemnego, w tym jedną z najważniejszych osób był Karol Kornas, czyli szef sztabu Z W Z, który osiemnastego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku został przez nią wskazany i, i wydany, i później został też stracony. Natomiast wiemy na pewno, że w trakcie aresztowania księdza Machy, to przypomnę był piątego września tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, na dworcu w Katowicach zatrzymało go Gestapo, ale ci gestapowcy nie byli sami. Obok nich była piękna blondynka, jak wskazują świadkowie, która wskazała księdza Jana. I dlatego też część osób uważa, że właśnie to była Helena, czyli ta krwawa Julka tak zwana. Ksiądz Macha zostaje, zostaje przetransportowany do więzienia, gdzie poznaje kleryka Joachima Gurtlera. I proszę zwrócić uwagę, gdy czytam Joachim Gurtler, to się w ogóle przez U umlaut pisze, no to mamy na myśli pewnie jakiegoś <laughs> Niemca. No i rzeczywiście to jest pewna taka śląska specyfika. Mamy takiego Joachima, który był alumnem właśnie tego polskiego seminarium w Krakowie. Jego ojciec był powstańcem śląskim, za co zresztą został przez Niemców wysłany do obozu koncentracyjnego. Joachim opuszcza seminarium, musi udać się do pracy, ponieważ no, jest jedynym żywicielem rodziny, współpracuje z księdzem Janem wielokrotnie i też zostaje zatrzymany. Zaprzyjaźnia się wtedy z księdzem Janem, bo on wcześniej go tylko tak znał, bym powiedział, w przelocie, natomiast tutaj są w więzieniu razem, dlatego się zaprzyjaźniają i ostatecznie razem zostaną ścięci. To jest taka osoba, o której się często nie pamięta, jednakże on również przeżył podobną katorgę co ksiądz Jan. W czasie licznych przesłuchań ksiądz Jan był poniżany, bity, Ale no nikogo nie wydał. Natomiast dość interesujący jest jego proces. Jego proces bowiem nie został teraz badany tylko i wyłącznie przez kwestie kościelne, ale procesem księdza Jana zajął się też pion śledczy I P N-u. I jakie mamy wnioski z tego śledztwa I P N? Ksiądz Jan został przewieziony do Katowic i był sądzony przed Wyższym Sądem Krajowym. Wyższy Sąd Krajowy w Katowicach to był taki sąd, który skazywał w zasadzie wszystkich przesadnie. To znaczy dokumenty pokazują, że te wyroki były ustawione, to znaczy prawo nie wskazywało na to, że tych wyroków śmierci powinno być aż tak dużo. I tak samo było z księdzem Janem. Otóż często oskarżyciel przypisywał mu rzeczy, którymi ksiądz Jan się nie zajmował. Ksiądz Jan bowiem zajmował się głównie pomocą najuboższym w ramach Z W Z-u. Natomiast był oskarżany o działanie konspiracyjne i nawet o chęć oderwania części państwa niemieckiego, czyli oczywiście Śląska, od Rzeszy, przez co kwalifikowało się to jako zdrada stanu. Jednak nawet używano argumentów fałszywych w tym procesie. Między innymi przypisywano księdzu Janowi pewne dokumenty, które niby podpisał pod pseudonimem, co było fikcją i wszyscy o tym wiedzieli. Na przykład uznano, że podpisał pewien raport taki bojowy, natomiast człowieka, który przyznał się do tego, że ten raport podpisał i on to stworzył, stracono dzień przed procesem księdza Jana, po to tylko, żeby ksiądz Jan, na wypadek gdyby znał osobę, o której mówił oskarżyciel, nie mógł powołać go na świadka, tak? Więc w ten sposób zostali usuwani ci, nazwijmy to, świadkowie, którzy mogliby e, przyznać się do tego, że to ich dokumenty, a nie księdza Jana. W związku z tym ten proces był pewną farsą. No i ksiądz Jan został skazany. E, był to siedemnastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Dość ciekawe, bo zaraz po jego skazaniu, w ogóle w tym samym dniu został skazany ten kleryk, o którym mówiłem wcześniej. Zaraz po jego skazaniu zaczęły się pewne działania, aby księdzu Janowi tą karę śmierci zamienić na dożywocie. Między innymi interweniował biskup, interweniował nuncjusz apostolski, bo nawet Stolica Apostolska i sam papież o tym wiedzieli, że ksiądz został skazany na karę śmierci, a nawet rodzinie udało się dostać w okolice Adolfa Hitlera. Nie wiadomo, czy sam Adolf Hitler otrzymał taką informację z prośbą o ułaskawienie, natomiast wiadomo, że do jego kancelarii Rzeszy wpłynęły takie pisma. I co ciekawe, ponoć z tej kancelarii Rzeszy wyszła informacja, że ksiądz Jan nie ma być zamordowany, nie ma być ścięty, ponieważ to miało być właśnie egzekucja poprzez ścięcie. Natomiast informacja nie zdążyła dojechać do sądu w Katowicach. I to dość ciekawe, ponieważ on został, tak jak mówię, skazany w lipcu, natomiast jego zgilotynowanie odbyło się trzeciego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, zaraz po godzinie dwunastej, czyli w środku nocy.
Nie wiadomo właśnie, czy nie chodziło o to, aby ten akt łaski po prostu nie zdążył dotrzeć i dlatego ścięto go właśnie w nocy. Koło godziny dwudziestej drugiego grudnia przyszedł do niego spowiednik, który już wiedział, co się ma stać. To był kapelan Joachim Bessler, który właśnie wyspowiadał go, przygotował go do śmierci. Wspominał ten kapelan, że ksiądz Jan był bardzo spokojny. I właśnie to jemu ksiądz Jan oddał ten ostatni list, który no, w takim języku historycznym nazywamy grypsem. Oczywiście nielegalnie ksiądz Joachim Bessler wyniósł ten list z więzienia. Ksiądz Jan został zgilotynowany koło północy, a potem jego ciało zostało najprawdopodobniej przesłane do Auschwitz i tam spalone. Była to standardowa procedura a propos tych ludzi, którzy właśnie ginęli w Katowicach. Pozwolą Państwo, że przeczytam fragment tego ostatniego grypsu. Kochani rodzice i rodzeństwo, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. To jest mój ostatni list. Za cztery godziny wyrok będzie wykonany. Kiedy więc ten list będziecie czytać, mnie nie będzie już między żyjącymi. Zostańcie z Bogiem. Przebaczcie mi wszystko. Idę do wszechmogącego sędziego, który mnie teraz osądzi. Mam nadzieję, że mnie przyjmie. Moim życzeniem było pracować dla niego, ale nie było mi to dane. Dziękuję za wszystko. Do widzenia tam w górze u Wszechmogącego. Pozdrówcie wszystkich moich kolegów i znajomych. Niechaj w modlitwach swoich pamiętają o mnie. Dziękuję za dotychczasowe modlitwy i proszę też, nie zapominajcie o mnie w przyszłości. Pogrzebu mieć nie mogę, ale urządźcie mi na cmentarzu cichy zakątek, żeby od czasu do czasu ktoś o mnie wspomniał i zmówił za mnie Ojcze Nasz. Umieram z czystym sumieniem, żyłem krótko, lecz uważam, że swój cel osiągnąłem. Nie rozpaczajcie, wszystko będzie dobrze. Bez jednego drzewa las lasem zostanie, bez jednej jaskółki wiosna też zawita, a bez jednego człowieka świat się nie zawali. Pozostało mi bardzo mało czasu, może jeszcze jakieś trzy godziny, a więc do widzenia, pozostańcie z Bogiem. Módlcie się za waszego Hanika. Bo tak właśnie rodzice go nazywali, Hanikiem, gdy był młody. I proszę Państwa, po jego śmierci, gdy wojna się skończyła, jego przyjaciele, głównie przyjaciele właśnie z seminarium, wystawili mu taki pomnik i tam się modlili. Ta pamięć o nim przechowana została zwłaszcza w jego rodzinie i wśród tych, którym miłosierdzie okazał podczas wojny, gdy z narażeniem własnego życia pomagał innym. Ksiądz Jan został uznanym męczennikiem, ale możemy być pewni, że nie zostałby uznanym męczennikiem jeszcze na przykład sto lat temu. To tak naprawdę męczeństwo świętego Maksymiliana Marii Kolbego sprawiło, że Kościół troszeczkę inaczej patrzy na męczeństwo niż sto lat temu. Bowiem jeszcze sto lat temu męczennikiem mógł być tylko ktoś, kto umarł za Chrystusa. Tymczasem Maksymilian Maria Kolbe oddał życie za współwięźnia, ale ze względu na wiarę w Chrystusa i Jego zmartwychwstanie. Dlatego Kościół po procesie beatyfikacyjnym świętego Maksymiliana zmienił myślenie o męczeństwie. Dziś męczennikiem może być nie tylko ten, kto został zabity ze względu na imię Chrystusa albo ze względu na to, że jest chrześcijaninem, ale też ten, kto zginął ze względu na to, że właśnie jako chrześcijanin zachowywał się w pewien konkretny sposób. I takim męczennikiem jest błogosławiony Jan Macha.
Człowiek, który był szczęśliwy z tego, że jest w kościele. Człowiek, który był szczęśliwy z tego, że mógł służyć innym. W innych grypsach pisał, że jest szczęśliwy, że jest w więzieniu, bo może tu spowiadać, może rozmawiać ze współwięźniami, może im pomagać, że tam też odnajduje swoją posługę. Tak krótkie miał życie, a wyniosło go na ołtarze. Do usłyszenia.